Cześć kochani. Um, taki mały update, update'cik. E, co tam u mnie? Dziękuję oczywiście za waszą troskę i za wasze pytania. Cieszę się bardzo, że są filtry na Instagramie, bo jestem y, przezroczysto żółto-biało-blada, a tutaj nawet tak tego nie widać. E, jest ciężko. Jest ciężko, bo to pytacie, czy już jest lepiej. Wiadomo, w domu jestem, więc jest lepiej, ale ból y, jest... Y, tego się nie da opisać, słuchajcie, a nocki są dramatyczne. Y, co dwie godziny muszę wstawać, rozruszać się, rozruszać y, tutaj to biodro, żeby było lepiej, ale jest ogólnie masakra. Biorę bardzo silne leki przeciwbólowe y, i boję się trochę, że nabawię się anemii, bo nie mam kompletnie apetytu, właśnie przez ten ból, przez to wszystko. No, więc jest tak sobie, gdzie mój gdzieś tam próg bólu jest naprawdę dosyć wysoki, a tutaj po prostu nie daję rady. Czasami wpadam w panikę yy, z tego bólu, że, że nie dam rady. To jest takie przerażające momentami. No a do tego jeszcze wiadomo Zośka, która nie kuma kompletnie, yy, że mam yy, chorą nogę, bo yy, mam spodnie założone czy leginsy, więc nie widać tego, tak? A ona jest mała. I nie rozumiem tego. Prawda, Zosiu? <laughs> No, więc jest ostry Meksyk. Najlepsze sytuacje to są, gdy Zośka bierze moją kulę do zabawy i łazi z nią po całej chacie, a ja muszę o dwóch chodzić i no i czekam, aż zrozumie, aż przyjdzie dla zabawy z tą kulą i w końcu ją dorwę. Więc tak, tak to bywa tutaj aktualnie. I już widzę, że schudłam po nodze mojej tej zdrowej. Także słabo. No ale trzeba dojść do siebie i stąd pudło żarcia od y, restauracja pod drzwi. Ciekawa jestem, czy będzie mi smakować. Mm, mam nadzieję, że nazwa jest tak samo y, prawdziwa jak to jedzenie, czyli jak z restauracji. W karierze bardzo dużo y, cateringów y, już przetestowałam i y, albo mi się nudziły, albo po prostu mi nie smakowały. Y, Tutaj pani doradziła mi Jak się dowiedziała, że jestem po operacji i potrzebuję naprawdę gdzieś tam tej odporności, hemoglobinę swoją poprawić, no to poleciła mi dietę Basic i szoty. Szoty są rewelacyjne, bo ja mogłabym same płyny przyjmować, więc robię sobie też koktajle, oczywiście zielone. No ale żarło. Mam nadzieję, że będzie wprost jak z restauracji podwieczorek. Wygląda apetycznie, powiem wam. Na słodko zawsze przyjmuję. Mm. Zaraz poczytam, co tam mamy.